Teraz już za łatwo dochodzi do pozycji strzeleckich. Ile Saganowski! No, miało miejsce. Nie wiem, czy nie spodziewał się, że ta piłka do niego dotrze. Popatrzmy jeszcze raz. Nie ma spalonego. Pokazuje sędzia liniowy, że można grać. Wysunięty kilka metrów przed linią bramkową. Sacunkiewicz, Saganowski zdecydował się szybko na strzał. O, jeszcze jest szansa na to, żeby się rehabilitować, ale na razie nic z tego. Gęsior fatalnie, fatalnie, niestety. Gęsior przedziera się niepotrzebnie. To jest taki bieg z piłką wzdłuż bramki, zamiast na bramkę. Wrzutka na pole karne, piłka trafia do Bednarza. To już ostatnie sekundy tego meczu. Bednarz, odbita piłka od któregoś rywali. Jeszcze staniemy przed szansą, bo będzie rzut rożny. No już mi też zależy zapewne, tak jak i państwu i jak naszym piłkarzom, żeby strzelić tę bramkę, żeby wygrać, żeby zrekompensować te słabe 60 minut gry. Bednarz, o, fatalne dośrodkowanie. Wybija Romaszczenko. Byle dalej od własnej bramki Zieliński podaje do Szczęsnego i niestety w tym momencie sędzia Herman Albrecht kończy to spotkanie. Kończy mecz, który kończy nas wielkim rozczarowaniem. Nie ma już od blisko roku zwycięstwa naszej reprezentacji. W Mielcu Polacy tylko zremisowali z Białorusią 1-1 po bramkach Wojciecha Kowalczyka dla naszej drużyny i Piotra Kaczury dla rywali.
Witamy Państwa ponownie z hali Areny. Dla tych, którzy nie oglądali nasz kraj w Europie, przypomnienie, że trwa koszykarska zabawa wzorem amerykańskich spotkań wschód-zachód gwiazd. U nas północ-południe, jedyna okazja, aby zobaczyć najlepszych polskich koszykarzy, zwłaszcza wszystkich zagranicznych zawodników, a w reprezentacji północy grającej w białych strojach występuje aż 9 cudzoziemców, 8 Amerykanów i Białorusin Griszczuk. W tej chwili już 105-71, niezwykle wysoki wynik, a dopiero za nami niecałe 4 minuty trzeciej kwarty.
I Walker przed chwilą podpisał się pięknym rzutem, dunk shot. 107-71. Rozpoczęła się trzecia kwarta spotkania. 8 minut 27 sekund do końca tej części meczu. Po dwóch kwartach Północ prowadziła 89-59.
Mało, mało obrony, chociaż teraz widzieliśmy, nie bardzo dali Seltzerowi.
I Griszczuk.
Zawodnikowi z drużyny mistrza Polski rzucić. Griszczuk w odpowiedzi zdobywa punkty 109-71. No, wynik będzie imponujący do księgi Guinnessa niewątpliwie, ale jak powiedziałem, obrony tu dzisiaj nie ma. Na początku tej trzeciej kwarty mieliśmy festiwal strzelecki. Przed chwilą Krzysztof Dryja, być może zawodnik, który za jakiś czas grać będzie na środku polskiej reprezentacji.
Krzysztof Dryja.
On zresztą zdobył 100. punkt. 111-73. Północ ma kilku zawodników, którzy być może właśnie będą kandydować do miana najlepszego gracza. Świetnie spisywał się w pierwszej części tego spotkania Tyrese Walker. Bardzo dobrze także grał Ben Seltzer. Rozpoczął nieźle Joe Doherty. No ale końcówka również była wyjątkowo efektowna w wykonaniu gracza Północy Martina Eaglestona, który trzykrotnie dobijał piłkę, a także wsadzał ją po udanych podaniach partnerów. Krzysztof Dryja.
Te akcje były najpiękniejsze w spotkaniu. Igor Griszczuk.
A, trochę już poważniej zaczyna się zabawa. Bronił Adamek.
Wszystko wychwytywane jest przez sędziów. Wszyscy dobrze bawią się w hali w Poznaniu.
Rutkowski już 4 razy celnie rzucił za 3 punkty. A tu indywidualnie sam do końca Keith Hughes, jeden z wyróżniających się graczy z Poznania, z klubu 10,5 Basket Club. Kościuk, reprezentant Polski z wicemistrzowskiej drużyny Browary Tyskie Bobry Bytom. Nie zobaczymy w drugiej części jednego z zawodników południa, naszego reprezentanta Krzysztofa Mile z Polonii Przemyśl, bowiem jest kontuzjowany i właściwie tylko się pokazał tutaj, żeby zaznaczyć swoją obecność wśród gwiazd. Znowu
Bardzo ładnie Bacik przedarł się pod kosz.
Bacik.
Próbował wsadzić piłkę oczywiście z góry, ale tam przeszkodził mu obrońca, ale wybrnął z tej sytuacji bezbłędnie.
Kościuk do Griszczuka.
I teraz Griszczuk.
Griszczuk, Adamek, Bacik, Tomas,
Tomas Pluta.
Pluta i Tomas. <laughs> No, zaskoczył zupełnie Krzysztofa Dryję ładnym zwodem. Jeszcze musi dużo uczyć się, jeśli chodzi o zwrotność. Reprezentant Mazowszanki, ubiegłorocznego mistrza Polski, Kościuk.
Robert Kościuk, wychowanek wrocławskiego Śląska, teraz w komforcie Stargard.
Wędrował,
Rozgrywający reprezentacji Polski, ale nie ma co ukrywać, że na tej pozycji mamy spory kłopot. Mało jest zawodników, którzy potrafiliby nie tylko prowadzić grę, ale i dobrze rzucać, tak jak dawny gwiazdor reprezentacji, dziś trener Eugeniusz Kijewski. Martin Eagleston się bawi.
który przed tym spotkaniem odebrał nagrodę, został uznany koszykarzem 75-lecia Wielkopolskiego Związku Koszykówki.
Keith Williams pojawił się na północy, znaczy na boisku, ale gracz północy.
Rutkowski
Adamek, Thomas, Bacik i stracili piłkę Faulkner do Robinsona i pokazuje Adamek, że Robinson ostatni dotykał.
nie złapał piłki,
Zaczną z boku. No już mniej punktów przez ostatnie 2 minuty, 117-81, ale i tak przecież to starczyłoby na bardzo dobry mecz.
a zaczęli w bardzo ostrym tempie tą trzecią kwartę i chyba troszeczkę widać już zmęczenie.
Zaczynają czuć.
Mają za sobą cały sezon, sezon trudny, dosyć długi.
Przestrzelił Adamek.
Liga kończyła się rozgrywkami play-off.
Jamal Faulkner, ładnie, bardzo ładnie.
Tak miękko pofrunął nad obrońcami.
Tak.
Inna sprawa, że specjalnie mu nie przeszkadzali, ale bardzo ładnie to zrobił, pewnie.
Rutkowski. Dryja zabierał do Williamsa, swego byłego partnera z Mazowszanki. Robinson i chciał blokować Mariusz Bacik.
Aj, pięknie.
Minął Robinson.
Ale uciekł mu Robinson. Będąc w powietrzu potrafił jeszcze z tą piłką zrobić taki manewr i uciekł spod rąk obrońcy.
Dwa punkty obrońcy Szcześniaka. I znowu Faulkner.
No i znowu wpadają w taki rytm.
Faulkner sam.
Kapitalnie.
Dużo potrafi. To teraz w tej luźnej grze widać, jakie są umiejętności koszykarskie poszczególnych zawodników. To jest właściwie dla niewątpliwie zawodników amerykańskich ten show. Ich wyszkolenie techniczne jest znacznie wyższe. A poza tym myślę, mentalnie są do tego przygotowani.
A teraz Krzysztof Dryja.
Ładna akcja Dryj. I kolejna piłka poszybuje za chwilę trybuny. Przypomnę tę zasadę, że za każdy wsad w tym meczu nagrodą dla widowni jest piłka do koszykówki. Do przerwy ponad 20 wsadów mieliśmy i tyle piłek powędrowało w stronę publiczności.
A Krzysztof Dryja oglądał, oglądał te popisy swoich kolegów, Eaglestona między innymi, no i poszedł w ślady swoich znakomitych amerykańskich kolegów i zafundował nam właśnie taką popisową akcję. Tu jeszcze dziewczęta, ale już Andrzej Adamek przedarł się przez tą sympatyczną grupę
Cheerleaders jeszcze z basket na boisku. A dziewczyny pobiegły tam w stronę <laughs> zamiast zejść na bok.
i tak jest.
No, zaskoczone były tą sytuacją. Na razie dla północy z tych 125 punktów. Teraz Thomas dla południa za 3, ale wracając do tego Walker 26 i Faulkner 16.
Za 3.
Przed chwilą właśnie Faulkner rzucał znowu.
Sobacki.
Byłaby szansa.
Ach, teraz.
Robinson podanie miał od Williamsa, Sobacki, Szczęśniak. Ależ Keith Williams spryciarz.
Zabrał mu Kid Williams.
Faulkner znowu oddał do Robinsona. Robinson trochę ciężki, chciał wsadzić też piłkę do kosza.
Ale wyczuł, że mu się to nie uda i wykonał tak zwany layup, położył miękko piłkę na obręczy. To również się podoba. No, był taki moment, że trochę siadło tempo, mniej rzucali zawodnicy, a teraz znowu nabrali taki odpowiedni rytm. 2 minuty 55 sekund do końca trzeciej kwarty. Północ prowadzi 129 do 86.
Widzę, że bardzo rozbawieni sędziowie, zarówno Wiesław Zych, jak i jego partnerzy Zbigniew Szpilewski, Wacław Woźniewski. Chcieliby takie mecze prowadzić na co dzień.
<laughs> Na co dzień na pewno.
Trochę to przypomina zabawę na Igrzyskach Olimpijskich, kiedy Dream Team w Barcelonie, wygrywając po 50-60 punktów, też ułatwiał zadanie sędziom.
A i tu.
Nie ułatwiał jedynie rywalom. W takim stopniu jak dzisiaj między tymi zespołami, bez obrony, bawią się wzajemnie. 129-88. Chodziło chyba o pobicie tego rekordu
I Piotr Karolak za 3 punkty.
z ubiegłego roku i zdobycie 170 punktów. Przypomnę, wynik północ-południe z poprzedniego sezonu 168-165. Najlepszym graczem był Igor Griszczuk. A w pierwszym najlepszym strzelcem był Jarosław Zyskowski i został wybrany najlepszym graczem. A to Robinson.
Nie udało mu się pierwszy raz. Za drugim razem był już bezbłędny. Trafił spod tablicy.
Adamek.
Tutaj przed tym spotkaniem, kiedy zawodnicy wyszli na boisko, oglądaliśmy coś, co jest charakterystyczne aktualnie dla polskiej koszykówki. Niezwykła popularność. Grono młodych ludzi, około setki. Kolejna piłka w trybuny, bo kolejna akcja zakończona przez Faulknera wsadem. Otoczyła tych swoich idoli.
Prosiła o autografy. Koszykarze podpisywali się na koszulkach, na piłkach, na programach, które zostały wydane na ten mecz. I już 135-91 dla Północy.
Dobre są te dobitki, ale fakt przede wszystkim, że idzie za akcją na kosz Krzysztof Dryja. Jeżeli poprawi sprawność, skoczność, musi jeszcze nabrać masy siły. Będzie bardzo pożytecznym graczem w polskiej reprezentacji, tym bardziej, że nie dostaje wysokich. Tomas sam oddał Sobacki.
I Sobacki. A Krzysztof Dryja, wracając do niego, 208 cm wzrostu, 108 kg wagi. No wymarzone warunki dla takiego dobrego europejskiego centra, tylko musi ten chłopak zrozumieć, że tylko już teraz od niego wszystko zależy. Musi ciężko pracować i z sezonu na sezon robić postępy. Dzisiejsza koszykówka opiera się na dobrych rozgrywających, na tak zwanych playmakerach, ale gra również musi być oparta o dobrego, solidnego centra.
Znaczy, powiedzmy, że właśnie każda pozycja i skrzydłowy, i dobry obrońca w zespole ma swoją wartość.
Ale taktykę wiążą te dwie indywidualności.
Playmaker tak. I oczywiście dobry center jest w stanie także zdecydować.
I kolejny wsad. Robinson i koniec trzeciej kwarty, a po trzech kwartach 139-95 dla ekipy Północy.
Czyli wystarczy rzucić 30 punktów, poprawią rekord. Krzysztof Dryja jedną wyrzucił piłkę, pozostali, którzy mieli wsady także w tej chwili już około 30 piłek. A pytałem Marka Nowickiego, ile przygotował na wszelki wypadek, powiedział 50 i mam nadzieję, że więcej tych wsadów nie będzie, chociaż jeżeli zabraknie, to darmowo.
Wreszcie.